Kończy się nasza przygoda ze Stanami i chciałem się z Wami podzielić moimi wrażeniami z tej podróży. Gdzieś tam je chcę zarchiwizować, zachować, więc kilka słów na ten temat. To, co może Polaka zaskoczyć tutaj w Stanach, to jest dużo drobnych rzeczy, które tak nawet, powiem Wam, w porównaniu do tych europejskich standardów są inne. Widać taką wielką gigantomanię, gdzie w sklepach są bardzo często bardzo duże opakowania, gdzie mleko kupujesz w takich plastikowych butelkach, galonach. To jest galon, to jest 3, bodajże 60 litra. Mąka jest w dużych opakowaniach, słodycze są w dużych opakowaniach. To taka gigantomania. Ciekawą rzeczą jest to, że w restauracji podają wodę z lodem, a właściwie lód z wodą. Czy wszystkie inne napoje podają też z lodem, albo lód z tymi napojami. I to naprawdę jest cała szklanka lodu i trochę wody, nie? I czy zima, czy minus, kurczę, 5 stopni, czy mroźno na zewnątrz, to oni cały czas wszystko z lodem, nie? I to jest śmieszne dosyć. W restauracjach bardzo często są kobiety, które chodzą z bankami takimi z wodą i są tylko do tego, żeby cały czas dolewać ci wody, nie? Więc pani chodzi z metalowym dzbanem i dolewa cały czas wodę, nie? Apteki, pharmacy shopy to tak naprawdę to są takie sklepy, w których znajdziemy no coś jak nasza, coś na S, Super-Pharm, że znajdziemy nie tylko leki, ale znajdziemy przeróżne inne produkty. Tam kupowaliśmy słodycze do domu, tam są też różnego rodzaju misie, nie misie, tego typu rzeczy, czasami nawet zabawki. Mało tego, te apteki mają czasami wersję drive-thru, czyli że podjeżdżamy jak w KFC i przez okienko kupujemy rzeczy, które są nam potrzebne. Koleżanka opowiadała, która tutaj mieszka, że leki przeciwbólowe to żeby kupić, trzeba mieć no, miejscowe jakieś albo prawo jazdy, albo jakiś ID, ponieważ no, potrzebują numeru, wpisać numer do systemu i ona nie miała, ona jeździ na polskie prawie jazdy, no to aż musieli wołać kierownika apteki, żeby coś zadziałał, żeby ona mogła leki przeciwbólowe kupić. Każdy tutaj ma broń, nie wolno nosić jej na wierzchu jakby kiedy idziemy ulicą, natomiast rzeczywiście mają całe arsenały. W samochodzie wożą w kasetkach takich zamykanych na klucz, mogą nosić przy sobie, tylko musi być broń zakryta. Natomiast bardzo dużo mają w domu i to takiej broni zacnej, że tak powiem, karabinów, mogą sobie wyjść i postrzelać do niedźwiedzi, no bo za niedźwiedzia muszą zapłacić, ale strzelają sobie w stronę lasu. Jeżeli mieszkasz poza miastem, to możesz walić z broni dowolnej, naboi mają dużo, z broni mają dużo, więc sobie fajnie, fajnie strzelają.
Ciasta tutaj się robi tylko i wyłącznie... Dasz radę? Dasz radę. Ciasta się robi tylko i wyłącznie z proszku, oni nie znają ciast robionych takich ręcznie. Jajka kupują już gotowane i obrane. Tak samo z ananasem, obrany ananas. Mają problemy z tym, żeby rzeczywiście obrać sobie samemu jakieś owoce, które są dla nich skomplikowane, więc ten świat tak idzie w stronę takiej uproszczenia dosyć dużego. Usługi samochodowe związane z samochodem są, warsztaty i tym podobne są dosyć tanie, natomiast usługi spa to jest jakiś kosmos tutaj. W Europie jest inaczej, nie? Popatrzcie, że my coraz częściej nawet Polacy jeżdżą do spa, gdzieś tam korzystają z masaży. Płaci się tutaj w dosyć ciekawy sposób, jeżeli płacisz w restauracji kartą, dlatego że dajesz kartę, pan czy pani idzie, wydrukuje ci taki dosyć duży kwitek, gdzie ty sam sobie liczysz, plus 10, napiwek się zawsze zostawia, od 10 do 30%, więc całkiem sporo. Jest po prostu miejsce na napiwek, ty tam musisz wpisać ten napiwek, jaki zostawiasz i sam sobie ręcznie podliczasz. I dopiero to, i sobie bierzesz kopię tego, co tam napisałeś i dopiero to idzie z powrotem do kasy. Właśnie bardzo ciekawie jest też w sklepach, dlatego że nigdy nie wiesz, ile zapłacisz, bo tutaj są te podatki stanowe, a cena jest podawana tak jakby netto, bez podatku, więc za każdym razem idziesz i do kasy i dopiero tam się dowiadujesz. No oczywiście, jeżeli poprosisz, to oni ci to mogą wyliczyć. Jak byliśmy w outlecie, no to ja za każdym razem prosiłem, ale pani mi 3 razy liczyła i 3 razy co innego jej wychodziło finalnie i tak zapłaciłem inną kwotę. Ciekawa rzecz, że tutaj jak się ludzie rodzą, to mają nadawane jest im jakieś imię, natomiast rodzice nadają też przydomek i tak naprawdę otoczenie zna tylko ten przydomek. I teraz dorosły człowiek może sobie ten przydomek wprowadzić do swojego ID, do swojego dowodu jakby osobistego. No i przez całe życie porusza się w ramach tego przydomka, więc na przykład jak się rodzisz jako John, no to może ci rodzice nadali Paul, to przezwisko, ten przydomek, no to ludzie tylko wiedzą, że ty jesteś Paul, nie wiedzą, jakie jest twoje prawdziwe imię. Ceny domów mają przeróżną, jest tu bardzo duża rozpiętość, jest bardzo dużo domów do remontu, które kupisz za grosze, czyli że możesz je kupić nawet za, nie wiem, za kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Natomiast taka standardowa cena domu, no to jest takiego, żeby wejść i zamieszkać, to jest około 200-300 tysięcy, w małej miejscowości mi chodzi, nie? Około 200-300 tysięcy dolarów. Natomiast są domy oczywiście też za kilka milionów. Natomiast rozpiętość jest na tyle duża, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ludzie mieszkają czasami w takich mobile home'ach, czyli takich przyczepach, które są bez piwnicy i wtedy ciekawa rzecz jest, bo jak jest tornado, no to jeżeli masz normalny dom, no to zawsze jest piwnica, to się schowasz, ale jeżeli jest tornado, a było tornado tam, gdzie myśmy byli parę dni wcześniej i mieszkasz w mobile home, no to musisz biec do najbliższej szkoły albo straży pożarnej. Jeżeli chodzi o straż pożarną czy karetki, to też jest ciekawy system, bo co jakiś czas stoją te karetki czy straż pożarna są rozstawieni, bo mają obszary Muszą być co ileś kilometrów, nie? Więc stoją na takim postoju i czekają, jeżeli coś się zdarzy, są po prostu szybciej na miejscu. Tam, gdzie my jesteśmy na południu, no to są takie tereny, wiecie, no te konfederacyjne, czyli jak była wojna domowa, tutaj była konfederacja, czyli ci, którzy byli no za utrzymaniem niewolnictwa, więc jest dużo śladów tego. Czasami się spotyka flagi konfederacji, jak się porozmawia z ludźmi tak, gdzie oni się czują bezpiecznie, no to <clears throat> czuć trochę niechęci wzajemnej pomiędzy społecznością czarną a społecznością białą. No jest to bardzo delikatny temat.
Can I get some hit?
I like the way you die, boy.
Gentlemen, you had my curiosity, but now you have my attention.
What's your name?
Django. The D is silent.
Natomiast są tutaj konserwatywni ludzie, no tak to mogę powiedzieć, nawet z tego powodu mieliśmy taki mały zgrzyt tutaj, ale to w innym filmie opowiem. Tak czy inaczej tereny piękne. <clears throat> W lecie tutaj już od kwietnia robi się bardzo gorąco, 30-40 stopni i tak jest do października. Skutek tego jest taki, że tutaj jest specyficzny klimat, gdzie zwierzęta są specyficzne, na przykład są pająki jadowite, jest czarna wdowa. W lasach, jak się popatrzy, są takie kokony w lecie utkane przez te pająki, są węże, <clears throat> są skunksy. Czasami jak się jedzie ulicą, no to autostradą, no to czuć taki specyficzny zapach, jakby potu. To są właśnie skunksy, one tutaj są. Są też niedźwiedzie. I teraz ciekawa rzecz, że jak spotykasz niedźwiedzia w lesie, to musisz rozpoznać jego kolor. Jak to jest niedźwiedź brązowy, no to możesz walczyć, możesz go w nos uderzyć, możesz uciekać, bo masz szansę. Jak to jest niedźwiedź szary, no to jest lipa. I tutaj mówi się o tym, że trzeba liczyć na to, że on się tobą nie zainteresuje. Najlepiej się nie ruszać. No i ostatnia rzecz, to jest taka dosyć smutna rzecz. Tutaj jest kapitalizm pełną gębą. Ja jestem, kurczę, taki wolnościowcem takim w myśleniu gospodarczym, natomiast właśnie się okazało, tak tutaj sobie zdałem sprawę z tego, że nie jestem. To znaczy, kurczę, słuchajcie, oni tutaj nie mają ubezpieczeń, muszą się sami ubezpieczać. Co skutkuje tym, że większość się nie ubezpiecza, więc nie chodzi do lekarza. Ludzie są zaniedbani, mają zęby zaniedbane, nie chodzą do lekarza, więc chorują w domach. Straszne to jest. Tutaj jak nie masz ubezpieczenia i idziesz do lekarza takiego pierwszego kontaktu, od razu 400, 400 dolarów musisz płacić na wejściu. Jak masz ubezpieczenie, no to i tak tam płacisz jakiś wkład, na przykład 100 dolarów. Powiem wam, że jak ludzie idą do szpitala, coś się nie daj Boże zdarzy grubego, typu jakaś choroba typu rak, To ludzie się zapożyczają, później mają długi przez wiele lat, spłacają te długi. Ja tak sobie zdałem sprawę z tego, że nie mógłbym tak żyć, dlatego że no, byliśmy w szpitalu, mieliśmy 3 porody. Moja żona była kiedyś w szpitalu. Dziecko moje walczyło o życie w szpitalu. Ja bym miał teraz, kurde, kilka milionów długu prawdopodobnie, jakbym ja żył tutaj, w Stanach. Chyba żebym był w tej, no pewnie bym był ubezpieczony, to i tak bym miał jakiś dług, bo pewnie nie byłbym ubezpieczony na full. Podobno tutaj rodzą dzieci w domu, bo jest taniej, bo wynajmujesz tylko położną, nie? I jak jest wszystko okej, to jest wszystko okej, gorzej jak nie jest okej. Dodatkowo ja byłem zachwycony, mówię, ile tutaj starszych ludzi pracuje w barach, cały czas nas starsi ludzie obsługują, jak to jest wspaniale, że oni mają gdzie pracować. Się okazuje, że oni mają tak niskie emerytury, że jakby nie pracowali, to by nie przeżyli, więc pracują do końca życia. Dzisiaj jechaliśmy z panem na Uberze, on mówi, że tutaj musi pracować dużo, dużo, że nie można, tutaj to jest kraj dla pracowitych ludzi, mówi, jak nie jesteś pracowity i albo ci się łapa podwinie, no to możesz skończyć na ulicy i bezdomnych jest rzeczywiście bardzo dużo. Więc trochę druga strona tego świata, gdzie są potężne możliwości, gdzie jest kraj z wielkimi firmami, z rozwiniętą nauką, technologią, no i w którym wielu ludzi no, nie potrafi sobie poradzić też. Oni nie wiedzą, jak jest w Europie, oni nie podróżują, oni się nas cały czas pytają, czy my mówimy po niemiecku, czy my mówimy po francusku, to jest ciekawe. Skąd jesteście, każdy pyta, wszyscy są tacy, wiecie, pozytywnie nastawieni. Skąd jesteście? Jak się macie? Skąd jesteście? My mówimy, my jesteśmy z Polski. A, oh, great. <laughs> I tyle, kurczę, nie wiedzą. Nie wiedzą, gdzie jest Polska. No ciekawe doświadczenie, powiem, ciekawe. Chciałbym tutaj z rodziną wrócić. Pewnie tym razem na północ, chociaż cieszę się, że byłem i tutaj w Atlancie, i na prowincji. Pozdrawiam Was serdecznie. Aha, żeby mnie pani Murzynka nie rozjechała. Nie, dobrze. Że... No i teraz następna Murzynka. Damy radę? Damy, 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 damy. Git, dzięki.